Cześć, w dzisiejszym odcinku chciałbym pokazać Wam, jak działają poszczególne odbiorniki w mojej instalacji i jakie można podłączyć pod moją instalację off-gridową. Przypomnę tylko, że instalacja jest oparta na dwóch panelach Longi Solar o mocy 440 W, czyli łącznie 880 W oraz o falownik 24V o mocy 3000 W, około 1500-2000 W mocy ciągłej. Więc tak, na początek mamy tu takie urządzenia jak żarówka 18W LEDowa, mała nagrzewnica o mocy 2000 W, młotowiertarka oraz taka stara lutownica transformatorowa. I zobaczymy sobie, jakie urządzenia, jaką moc pobierają te urządzenia oraz jakie można maksymalnie tutaj, jaką maksymalnie moc będziemy mogli tutaj wyciągnąć. Mam nadzieję, że uda mi się dojść do momentu, w którym po prostu przetwornica odetnie nam tutaj zasilanie. Prawdopodobnie będzie to spowodowane tym, że napięcie na akumulatorach spadnie poniżej granicy, bodajże chyba to jest niecałe 22 V w przypadku instalacji 24V. No i mam nadzieję, że nie zdąży zadziałać zabezpieczenie nadprądowe, bo tutaj mam 10-amperowe S-y B10, ale no to się okaże. Więc tak, najpierw podłączamy żarówkę. O, jeszcze jedną rzecz. Jak widzimy tutaj przetwornica w spoczynku pobiera tam około, powiedzmy tam 10, średnio 10 W. Więc tak, podłączamy żarówkę. O, jak widzimy, żarówka świeci. Nic tutaj szczególnego zbytnio się nie dzieje. Z paneli aktualnie tutaj płynie 47 W, dlatego że akumulatory są naładowane. Zobaczymy, jak będzie to wyglądało, gdy tutaj podłączymy coś mocniejszego. Ok. Drugą w kolejności może niech będzie młotowiertarka. Jest ustawiona chyba na średni zakres obrotów. Tutaj na tym mierniku widzimy zużycie, właśnie jaką moc zużywają odbiorniki.
Panele są w tym momencie trochę zacienione, dlatego nie wyciśniemy z nich zbyt dużo prądu, ale jak widzimy, przetwornica przy mocy rzędu tam 300 paru wat nic sobie z tego nie robi. A może jeszcze zmienimy zakres tutaj obrotów motowiertarki na maksymalny. Wtedy wydaje mi się, że powinna więcej mocy pobierać. Sprawdźmy. Nadal jest to około 400 W. Dobrze, to teraz sprawdźmy lutownicę. Lutownica ma przepalone światełko, ale tutaj wyświetlacz będzie widać, że działa. O. Jak widzimy, pobór mocy to jest około 80 W. Ok. I teraz przejdziemy do najbardziej prądożernego urządzenia, czyli nagrzewnicy. Jest to, tak jak mówiłem, nagrzewnica o mocy bodajże 2000 W. Jeszcze sprawdźmy. Tak, 2000 W. Ona ma zakres, dwustopniowy zakres regulacji. Jedynka to jest bodajże pół mocy i dwójka chyba pełna moc. Na początek włączmy ją na pół mocy i zobaczymy. To jest motowiertarka, nagrzewnicę mamy tutaj. O. Widzimy, że przetwornica tutaj, w przetwornicy w falowniku włączył się właśnie wentylator. Na połowie mocy pobiera ona około 700-800 W i ta wartość cały czas rośnie. Leci tutaj ciepłe powietrze. No już mamy przekroczone 1000 W i prąd rzędu 45 amperów. Teraz wyłączymy i prawdopodobnie na drugim biegu, czyli na pełnej mocy 2000 W, rozłączy mi się instalacja, ale sprawdźmy. Uwaga.
1600 W, 1700. O, i właśnie rozłączyło nam w tym momencie, ale dlatego, że miałem ustawione rozłączenie na moim regulatorze ładowania. A teraz zmienię, aby regulator mi nie rozłączał, tylko przetwornica. O. Potrójny sygnał dźwiękowy oznacza to, że zostało przekroczone, znaczy, że przetwornica wykryła zbyt niskie napięcie na akumulatorach. I teraz, aby przywrócić ją do życia, że tak powiem, musimy wykonać reset, czyli odłączamy prąd płynący na przetwornicę i musimy włączyć ją od nowa. Ja już wtedy wyjmę wtyczkę z nagrzewnicy. Uruchamiamy system ponownie. Mogę przełączyć na tryb automatyczny, czyli aby regulator ładowania sam zdecydował, kiedy rozłączyć wyjście load. Oczywiście to, że przetwornica wyłączyła się z powodu niskiego napięcia akumulatorów, spowodowane jest głównie tym, że tych akumulatorów jest dosyć, dosyć mało. Gdyby ich pojemność była dużo wyższa, przynajmniej o połowę, to myślę, że spokojnie tutaj da się wyciągnąć około 2,5 tysiąca W nawet, bo przy pełnym słońcu udawało mi się tu bez problemu przekroczyć 2000 W. Także wszystko też dużo zależy od właśnie ilości akumulatorów, od ich pojemności. Tutaj w tym momencie mam około 1,5 kWh. Myślę, że jak zakupię tutaj akumulatory LiFePO 4 i będzie ta pojemność trochę wyższa, układ będzie działał o wiele sprawniej. Bo w tym momencie jest ustawione w ten sposób, że wyjście load steruje przekaźnikiem, który podaje napięcie na przetwornicę. I tutaj ustawiłem to na dość wysoki zakres, bo to jest powyżej 24 V, dlatego żeby zabezpieczał mi akumulatory przed nadmiernym rozładowaniem. Gdy przełączę to w trybie ręcznym, ten przekaźnik jest omijany i to falownik, czyli przetwornica, decyduje, kiedy rozłączyć po prostu napięcie. I to jest bardzo niska wartość, bodajże tam, tak jak wspominałem wcześniej, około 22 V. No dobrze, więc tak to wygląda mniej więcej test tych urządzeń. Tutaj w tym momencie z paneli idzie mi tylko 60 W, dlatego że słoneczko tu już mi niestety zaszło za drzewa. Jest godzina tutaj już 16:50, przepraszam, tak, dobrze mówię, 16:50. I, że tak powiem, szczytowa produkcja już u mnie niestety o tej porze się skończyła. No dobra, to dziękuję bardzo za uwagę i trzymajcie się, cześć.